Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Oczywiście kontynuujemy naszą serię rozważań dotyczącą Konstytucji Królestwa Bożego. Najważniejszych i najistotniejszych słów nauczania Jezusa Chrystusa, które w zasadzie są konstytucją tego, w jaki sposób powinni zachowywać się, w jaki sposób powinni myśleć obywatele Królestwa Niebieskiego, uczniowie Jezusa Chrystusa, ludzie wezwani do tego, by naśladować Zbawiciela świata. Kochani, dzisiaj zatrzymamy się nad wersetem 6 Ewangelii Mateusza, 5 rozdziału. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, ponieważ oni będą nasyceni. I chyba nie będzie wielką tajemnicą, i chyba nie będzie ogromnym zaskoczeniem, gdy powiem, że z pozoru ten werset jest nieprawdziwy. Przecież nieraz jest tak, że oczekujemy jakiejś sprawiedliwości i wcale nie jesteśmy nasyceni. Jesteśmy wręcz ofiarami niesprawiedliwości. Myślę, że każdy z nas doświadczył w swoim życiu właśnie niesprawiedliwości, chociaż oczekiwaliśmy tego, że będzie zupełnie inaczej. I zapewne w tych momentach ciężko nam jest pojąć ten werset, że kiedy łakniemy i pragniemy sprawiedliwości, no to będziemy nią nasyceni. I słyszałem przeróżne wytłumaczenia takiej sytuacji, ale żadne nie trafiło do mnie, bo żadne się nie sprawdza. I tak się dzieje wtedy, kiedy w tym wersecie i w tych słowach Jezusa Chrystusa oczekujemy ludzkiej sprawiedliwości. Ale tam nie jest napisane, że mamy łaknąć i pragnąć ludzkiego pojęcia sprawiedliwości i wtedy będziemy nasyceni. Powiem więcej. Jeżeli spojrzymy tam i poszukamy ludzkiej sprawiedliwości, to w zasadzie nie będziemy nasyceni. Dlatego, że później Pan Jezus mówi, że wręcz mamy się radować i mamy się weselić, kiedy właśnie nie doświadczamy sprawiedliwości, kiedy robimy coś dobrego, robimy coś dla imienia Jezusa Chrystusa, a spotyka nas złorzeczenie, prześladowanie i kłamstwa przeciwko nam. No a Pan Jezus nie zaprzeczył sobie i też nie wprowadził jakiejś dziwnej mowy w trakcie jednej wypowiedzi. Więc o co tu chodzi? Ano chodzi tu o Bożą sprawiedliwość, która bardzo się różni od ludzkiej sprawiedliwości. Kiedy łakniemy i pragniemy Bożej sprawiedliwości, to wtedy faktycznie będziemy nasyceni. Boża sprawiedliwość to sprawiedliwość opierająca się na tym, co dla człowieka zrobił Jezus Chrystus.
Po pierwsze, Biblia mówi, że wszyscy upadliśmy, wszyscy zgrzeszyliśmy, wszyscy jesteśmy winni. Że nikt z nas tak naprawdę nie jest bohaterem historii, że robił wszystko dobrze, a spotkało go coś złego. Nie, prawda o nas jest taka, że robiliśmy wiele złych rzeczy, a pomimo tego spotkało nas wiele dobrego. A jeśli jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, to wręcz spotkało nas nieprawdopodobne dobro. Dobro prosto z nieba. Spotkało nas przebaczenie grzechów. Spotkało nas wybaczenie naszych win. Spotkało nas coś, na co absolutnie sobie nie zasłużyliśmy. Dlatego Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyli, wszyscy są pozbawieni chwały Bożej i Biblia mówi, że właśnie za takich ludzi zmarł Jezus Chrystus, że nie zasłużyliśmy sobie na ofiarę Syna Bożego, nie zasłużyliśmy sobie na to, by być zbawionymi ludźmi, a jednak Bóg nas zbawił. Na tym polega Jego sprawiedliwość. On jest sprawiedliwy, więc zbawił tych, których wybrał, których wezwał. Słowo Boże mówi, że tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To jest właśnie Boża sprawiedliwość. My robimy źle, a spotkało nas coś absolutnie dobrego. My grzeszyliśmy, a spotkało nas przebaczenie grzechów. My pluliśmy na Boga, a Bóg za nas zmarł. Na tym polega sprawiedliwość Boża. Podam też taki ekstremalny przykład, który zawsze podaję przy okazji jakby mówienia o różnicy między ludzkiej sprawiedliwości i ludzkim pożądaniu sprawiedliwości, a Bożej sprawiedliwości i tym, że będziemy nasyceni wtedy, kiedy łakniemy i pragniemy Bożej sprawiedliwości. Wyobraźmy sobie taką sytuację, a ja taką znam, w której ktoś pod wpływem pijackiej imprezy zabija drugiego człowieka. Słuchajcie, po ludzku sprawiedliwie by było tak, że ten, który padł ofiarą morderstwa, który jest ofiarą morderstwa, który nie żyje, znajdzie się w dobrym miejscu, w niebie. No bo przecież spotkała go straszna rzecz. Został zabity. Po ludzku jest tak, że oczekiwalibyśmy też, że człowiek, który to zrobił, poniesie konsekwencje. Nie ma innych konsekwencji dla zabójcy jak śmierć. Życie za życie, oko za oko, ząb za ząb. I to jest ludzka sprawiedliwość. Dokładnie tak oczekujemy i dokładnie takiej sprawiedliwości żądamy, gdy patrzymy po ludzku. Ale prawda o tej historii jest niezwykle trudna i wymykająca się ludzkiej sprawiedliwości. Jeśli człowiek, który został zabity, nie pojednał się z Bogiem, to pomimo tego, co mu się przytrafiło, wylądował w piekle. A morderca Jeśli pojednał się z Bogiem, jeśli autentycznie nawrócił się do Boga, autentycznie pokutuje od tego, jak żyje. Stara się zadośćuczynić, ale nie ma mocy przywrócić komuś życia. Natomiast autentycznie nawrócił się do Jezusa Chrystusa, to ten człowiek pójdzie do nieba. I w tej historii może się okazać, że zabity pójdzie do piekła, a ten, który zabił, pójdzie do nieba. To jest drażliwe, to jest trudne, to jest po ludzku nie do ogarnięcia i to wielu oburza. Dlatego, że Boża sprawiedliwość potrafi oburzyć i potrafi pokazać, że nie ma nic wspólnego z ludzką sprawiedliwością. Ale kiedy łakniemy i pragniemy Bożej sprawiedliwości, a więc łakniemy i pragniemy tego, by tym, którzy nam i innym czynili źle, stało się coś dobrego, by poznali Jezusa Chrystusa, by nawrócili się od grzechów. Kiedy modlimy się o tych ludzi, kiedy przebaczamy im winę, kiedy rozumiemy, że jedyna różnica pomiędzy nimi a nami to wcale nie zachowanie, ale Jezus Chrystus, który przyszedł do naszego życia, to wtedy będziemy nasyceni. Będziemy nasyceni, bo po pierwsze już jesteśmy zwycięzcami. My już należymy do Jezusa Chrystusa i dzięki temu radzimy sobie z poczuciem ludzkiej niesprawiedliwości. A po drugie, bardzo często będziemy doświadczać, jak taka bezwarunkowa miłość, tak bezwarunkowo przedstawiona Ewangelia będzie zmieniać serce tych ludzi. I to nie dotyczy tylko morderców. To dotyczy również pomniejszych przestępstw, czyli gdy ktoś nas okradnie, gdy ktoś nas oszuka, gdy ktoś nas skłamie, gdy ktoś nas skrzywdzi, gdy ktoś nas porzuci, gdy ktoś nas rozczaruje. I kiedy my łakniemy i pragniemy ludzkiej sprawiedliwości, to możemy łaknąć i pragnąć jej do końca swoich dni i nigdy nie być nasyceni. Ale kiedy zaczniemy pragnąć Bożej sprawiedliwości, by tym, którzy czynią źle, przytrafiło się coś dobrego, by spotkali się z Bogiem, z Jezusem Chrystusem zmartwychwstałym, z Duchem Świętym, by zostali przekonani o grzechu, sprawiedliwości i sądzie i zaczęli żyć wspaniałym, przemienionym życiem. Życiem, które też obfituje w przebaczenie tego, co złego zrobili. Również nam i również przez nas przebaczenie. Wtedy będziemy nasyceni. Natychmiast jesteśmy nasyceni czymś najcenniejszym, Bożym pokojem, przewyższającym wszelkie okoliczności, Bożym pokojem, który wynagradza ludzką niesprawiedliwość poprzez Bożą sprawiedliwość. Tego Wam życzę. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem. Pa.